Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj łatwe i szybkie kluski ziemniaczane, przepyszne jako samodzielne danie lub dodatek do dania głównego. Do przygotowania tej pysznej potrawy potrzebne będą ziemniaki, jajko, mąka, cebula, olej, sól i pieprz. Zaczynamy od ugotowania ziemniaków. Obrane i umyte ziemniaki gotujemy w osolonej wodzie do miękkości. W tym czasie, gdy ziemniaki się gotują, dwie trzy cebule kroimy w kostkę. Pokrojoną cebulę wykładamy na rozgrzany tłuszcz. Odrobinę solimy, mieszamy i smażymy do miękkości i lekkiego zarumienienia cebuli. Następnie ugotowane i najlepiej jeszcze gorące ziemniaki przeciskamy przez praskę lub bardzo dokładnie rozgniatamy tłuczkiem. Oczywiście ziemniaki można również przepuścić przez maszynkę do mielenia, tak aby masa była jednolita. Do przygotowania takich klusek można oczywiście wykorzystać ziemniaki z dnia poprzedniego. Do ziemniaków dodajemy połowę podsmażonej cebuli i cebulę z ziemniakami mieszamy. Masę ziemniaczaną warto spróbować, czy jest wystarczająco posolona. Następnie do wystudzonej już masy ziemniaczanej dodajemy jedno jajko, dodajemy sól, jeśli jest taka potrzeba i doprawiamy świeżo mielonym pieprzem do smaku. I całość dokładnie mieszamy łyżką.
Następnie do ziemniaków stopniowo wsypujemy szklankę mąki i na początku mieszamy łyżką. Ilość mąki jest oczywiście zależna między innymi od gatunku ziemniaków, czy są mniej lub bardziej wodniste. Jednak nie należy dodawać zbyt dużo mąki, aby kluski nie stały się twarde. Następnie ciasto ziemniaczane krótko wyrabiamy ręką do połączenia składników. W rezultacie otrzymujemy dosyć lepiące ciasto ziemniaczane. Nasze ciasto posypujemy jedną lub dwiema łyżkami mąki i odstawiamy na piętnaście dwadzieścia minut. Następnie deskę do układania klusek obsypujemy mąką, po to aby kluski nie przywierały. Łyżką nabieramy porcję ciasta ziemniaczanego i formujemy kulkę. Uformowaną kluseczkę kładziemy na deskę obsypaną mąką i na środku kuleczki palcem robimy zagłębienie. I tak po kolei formujemy wszystkie kluseczki. Jeśli ciasto bardzo się lepi, wystarczy kluseczką tylko dotknąć mąki i już można formować. Wodę w garnku zagotowujemy, solimy i kluseczki wrzucamy na wrzącą wodę.
I nasze kluseczki gotujemy około dwie trzy minuty od momentu wypłynięcia na powierzchnię. Ugotowane kluski wyjmujemy łyżką cedzakową. Odsączamy z wody. I tak kolejno gotujemy wszystkie kluseczki. Kluseczki są po prostu przepyszne. Można je podać na różne sposoby, jako dodatek do obiadu lub jako samodzielne danie ze śmietaną, okraszone jeszcze dodatkowo cebulą. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!